Witam serdecznie. Poniedziałek, siódma trzydzieści. Trochę jestem spóźniony, że zaczynamy o szóstej. I zaczynamy dzisiejszą rzeź. Trening klaty i pleców. Na pewno już widzieliście go na kanale, także po prostu kontynuacja tego wszystkiego. Śniadanie lekkie zjedzone. No i polecimy sobie dzisiaj z treningiem. Wyjątkowo nie zaczynam hantlami płasko, jak to zawsze ma miejsce w tym treningu. Stwierdziłem, że lepiej odbębnić najcięższe ćwiczenie, które będzie wiosłowanie podchwytem. No i właśnie tu się będziemy zaraz rozgrzewać. Wczoraj niedziela było pojedzone dosyć dobrze, także myślę, że siły powinno w miarę być. Przyznam się, ja, każdy jest człowiekiem, nie jestem też idealny. Trzy dni nie robiłem treningu, także w tym tygodniu trzeba troszeczkę przyspieszyć. Niemniej jednak fajnie, jest dużo przestrzeni, dużo miejsca dzisiaj, jest rano, jest mało osób, także myślę, że będzie trochę swobody, żeby ponagrywać. Mam taką godzinę dwadzieścia, później mam pracę na siłowni, także co? Biorę sztangę i rozgrzeweczka. Najpierw sam gryf. Wiosło tym razem robię podchwytem. Już od jakiegoś czasu robię sobie to wiosłowanie w podchwycie. Pewne tutaj czynniki działają pozytywnie, jak to, że łokieć idzie blisko tułowia, jak to, że zawsze ten biceps jest troszeczkę mocniej zaangażowany. Pierwsza taka dwadzieścia ruchów nawet sobie robię na tym wiosłowaniu. Nawet jak to, że ten biceps troszeczkę bardziej zaangażowany, oczywiście na tym poziomie, tak czy siak, nie jest to jakby em, ćwiczenie, które nam te bicepsy jakoś super rozwinie. No, dla początkującego oczywiście, jednak sumarycznie na tym treningu i tak ten biceps wykonuje więcej pracy. To po pierwsze, ale po drugie przede wszystkim ten podchwyt sprawia to, że po prostu lepiej czuję ten najszerszy, jak ten łokieć mi idzie trochę bliżej tułowia i to sobie póki co yy, rozwijam i kontynuuję. Dwudziestkami będziemy lecieć. No wiadomo, że dwudziestka jakoś się tu super nie uzbiera, to wiosłowanie podchwytem, ale, ale przynajmniej na razie. Na jedno ujęcie na razie wszystko leci. A zaraz Wam jeszcze powiem coś odnośnie treningów porannych. Okej, cięcie i zaraz Wam powiem resztę. pięć plusów trenowania rano siłowni. Generalnie geneza jest tak, tego taka, że odkąd zacząłem zajmować się tylko i wyłącznie trenerką, czyli w sumie trwa to już z trzy lata, to nauczyłem się wstawać bardzo wcześnie. Jest to czasami czwarta dwadzieścia, czwarta trzydzieści. No i często o szóstej po prostu zaczynam treningi z ludźmi, więc tutaj jakby to jest geneza tego, czemu przychodzę tak, tak szybko na siłownię. Ale powiem Wam, że naprawdę ma to bardzo dużo plusów. Przede wszystkim Przede wszystkim jest luz na siłowni, można sobie pozwolić na więcej. Nie trzeba walczyć o ławkę, hantle są wolne, także to jest naprawdę coś, jak dla mnie nie do zastąpienia. Druga sprawa jest taka, że jak zrobicie ten trening rano, to jasne, ciężej jest wstać, ciężej się ćwiczy. To jest niezaprzeczalne, że te pięć procent siły, jeśli nie jesteście przyzwyczajeni, to możecie odczuć, że jest po prostu e, trudniej z obciążeniami. Natomiast idzie się do tego przyzwyczaić. Trzecia sprawa jest taka, że już ten trening zrobicie, no to zdecydowanie więcej energii jest w ciągu dnia, jak już naprawdę macie to za sobą. I to jest coś, co naprawdę ciężko zastąpić, bo normalnie jak idziecie od razu do obowiązków, wstając rano, no to, to jasne, że ten człowiek jest zaspany, ale jak pykniecie ten trening z rana, jest zdecydowanie lepiej, naprawdę. Wychodzicie śwież, świeżsi, jest ta moc, jest ten power po treningu, także to zdecydowanie też na plus. Macie o wiele więcej dnia, także tak samo no, nie musicie potem po pracy czy po obowiązkach się spinać tym, że musicie coś zrobić, tylko po prostu wracacie już do domu, jedzonko, regeneracja, no i na drugi dzień oczywiście następny trening. Także polecam taki tryb przetestować. Trochę jeszcze jestem zmarznięty, także zacząłem w bluzie. W ogóle K F D, kooperacja Gaspari. Eee, bardzo przyjemna bluza swoją drogą. Setka. Już trzeba lekko napiąć brzuch, troszkę się spiąć. Powiem Wam tak ten, że nie lubię też za bardzo wiązać pasków na podchwycie. Także radzę sobie na razie po prostu z trzymaniem tego w łapach. Dobra, sto dwadzieścia, ostatnia rozgrzewkowa. No już myślę, że sobie będzie ważyć, aczkolwiek czuję dzisiaj się całkiem nieźle. Niedziela, zregenerowany. Starczy. I na sto trzydzieści wchodzimy na pierwszą serię. Jedziemy. sto trzydzieści. To już będzie ważyć. Tu już się trzeba będzie poszarpać.
dziesięć. Na hamówie wiadomo. Ale na wiosłowaniu jakby to inaczej robisz w takim ciężarze, no nie oszukujmy się. Tak to powinno wyglądać. Ja to czuję zajebiście. Przerwa na dole, także tam trzeba ten brzuch mieć dosyć silny, żeby w takiej pozycji wytrzymać. Ale myślę, że dołożymy trochę. To co wam mówiłem, te pięć procent mniej z rana czuję, że e, jestem gorzej siłowo. Niemniej jednak na tyle i tak dobrze predysponowany, żeby temu dzisiaj podołać. To wiosło, potem jak mam hantle po płasko zrobić, to ciężko mi się zmobilizować, a jak zaczynam od tego, to, to potem już leci ten trening. Dobra, najgorsza pozycja, to już później jakoś pójdzie. Oj, sto czterdzieści w ręce bardzo dawno nie było. Dzisiaj szóstka. Trochę pozycja mi łamało, ale dobra, odblokowane. Docelowo robię osiem dziesięć na tym wiośle. sto trzydzieści na dziesięć, dziesięć, sto czterdzieści na sześć. Myślę, że to jest dobry wynik. Za tydzień po prostu polecimy na osiem. Ale trzy talerze wskoczyły. Ehm, przechodzimy do hantli płasko. Dobra. Zaczynamy. Hantle płasko, rozgrzewka. No po wiośle też już jestem przygotowany trochę mimo wszystko, więc trzydziestkami czwórkami zaczynam. No bo co będę zaczynał od dziesiątek, jak ja już sto czterdzieści kilo na wiośle dźwigałem. Także trzeba się ustawić. Dwa razy sześćdziesiąt. Raz. Idealny sposób podania hantli. Zagarniacie sobie w ten sposób, nie trzeba się męczyć. Dobra, no i wchodzimy. Ustawka. Pyk. Kilka ruchów, żeby się odświeżyć, no i wchodzimy w serię główne. Zaczynamy. Seria numer jeden, sześćdziesiątki piątki. Takie docelowe osiem. Pierwsza seryjka. Zobaczymy, co się tam nam dalej potoczy.
Bardzo lekko. Naprawdę, bardzo lekko. Także siedemdziesiąt na pewno. No i bazuję sobie teraz troszeczkę inaczej na tym treningu. Nie robię trzech serii głównych. Robię, powiedzmy, jak zaczyna się takie już trzy w zapasie, to od tego momentu liczę tę serię. Ehm, troszkę jest wtedy mniejsza ilość pracy, mniejsze generowane zmęczenie, a łatwiej mi jest dojść do tych rekordów. Poprzedni plan miałem taki bardzo mocno objętościowy. E, tam więcej na ten temat mówiłem. Ten jest troszeczkę mniej. Wróciłem do schematu e, treningowego. E, klatka plecy, dół ramiona naramienne, klatka plecy, dół ramiona naramienne i full body workout. No i dzisiaj mam ten właśnie czwarty zestaw, e, gdzie, ta, gdzie powiedzmy ta seria główna jest e, taka jedna. To znaczy trzy serie są bazowe, natomiast ta ostatnia seria faktycznie jest najtrudniejsza. No i na razie badam. Na bieżąco będziecie widzieć efekty tego wszystkiego. Także jakbym to miał też podsumować, no to oczywiście większa ilość serii głównych na stałym ciężarze jest świetna, natomiast nie przy pracy na takiego totalnego załamania. Kiedy trenujemy bardzo blisko załamania, no to faktycznie tutaj robienie powiedzmy tych dwóch serii poprzedzających, ciężkich już, ale poprzedzających tą serię główną jest rozsądniejsze. Także tak to wygląda, a ja biorę siedemdziesiątkę. Trwa ten trening przez to troszkę, powiem wam. Samo przygotowanie się do tego, już i tak dzisiaj te serie rozgrzewkowe trochę ograniczałem, żeby to nie było z osiem serii, nie? Tylko faktycznie z dwie, trzy rozgrzewkowe, no bo to wiecie, jedno ćwiczenie czterdzieści minut, drugie czterdzieści minut. Macie czterdzieści plus czterdzieści to jest ile? sześćdziesiąt. Żartuję, osiemdziesiąt. Handlarze tak mówią zawsze. No to jednak to schodzi zajebiście długo. Także, także w sumie jak już leci to nagranie, nie było długiej przerwy, ale jestem w miarę pewien tego wszystkiego, więc jedziemy siedemdziesiątki. No i to już są takie ciężary, powiedzmy, że yy, robiące wrażenie nawet, <clears throat> nawet dla osobach wytrenowanych. Jedna, druga. Wow. Uff. Uff. Up. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Osiem. I wystarczy. I fajnie, dwa w zapasie, siedemdziesiątki, dosyć płynnie, bez glute bridge'a, czyli bez odrywania tyłka, nie? Jeszcze tam z nóg oczywiście wybijał od początku na hamówie, pewnie by poszło więcej, ale, ale zachowawczo sobie robię. Rozkręcam się, to jest czwarta, bo piąty tydzień planu treningowego, więc nie chcę wchodzić jeszcze na R P powyżej osiem i pół, dziewięć. Także chyba sobie dokończę tym jeszcze jedną serię. Na siedemdziesiątki piątki może wejdziemy za tydzień, a zaraz pokażę Wam kolejne ćwiczenie. Dobra, wiosłowanie hantlem sześćdziesiąt pięć dzisiaj. Też myślę, że można by się było poszarpać z czymś więcej, no ale zobaczymy. Pierwsza seria. Tutaj co prawda dzisiaj przyznam się, że nie robiłem żadnej serii rozgrzewkowej, także zobaczymy, jak to na starcie wejdzie. Powiem Wam, że ja uwielbiam to ćwiczenie. Uważam, że jest naprawdę rzadko wykonywane, a, a ja osobiście uważam, że jest naprawdę wybitnym ćwiczeniem. Dobra, jedziemy. O, fajnie złapałem. Pyk. Dyszka. Okej. Tutaj patencik dla Was na wiosłowania czy przysiady bułgarskie. Nie musicie robić, robić jakby jedna seria za drugą, czyli od razu teraz robię lewą. Tylko fajnie sobie na przykład ustalić przerwy co półtorej minuty i robić co półtorej minuty stronę. Czyli na przykład teraz zrobiłem serię, ta ręka sobie odpoczywa, minie półtorej minuty, ja złapię tlen, robię drugą stronę. Minie półtorej minuty, łącznie ta strona miała trzy minuty przerwy, robię następną. I tak sobie to po prostu zapętlam, nie? Wtedy nie limituje Was jakby ta kondycja, tylko faktycznie przetrenowujecie ten mięsień na sto procent możliwości. Dobra, skosik był robiony naprawdę bardzo dawno temu i próbuję sobie po prostu, szczerze przyznam. E, nigdy tego ćwiczenia nie lubiłem, niemniej jednak e, chcę po prostu do niego wrócić i spróbować, jak to wygląda. Myślę, że dziewięćdziesiąt procent osób najpierw robiło skos dodatni na sztandze, potem hantle płasko. Aczkolwiek dla mnie te hantle płasko są zdecydowanie ważniejsze i od niego, od, od tego zaczynam trening jakby na klatkę piersiową, no bo oczywiście zaczynam trening od wiosłowania podchwytem, ale mówię to jakby o docelowej partii mięśniowej. Także ten skos dodatni jest na pewno dla mnie mniej ważny, hantle płasko są ważniejsze, więc robię oczywiście jako pierwsze i to też jest dobry wybór. Niemniej jednak myślę, że dla osoby początkującej rozsądnie byłoby najpierw zrobić to ćwiczenie. Trzy, cztery. Jep. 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 Jep.
A to jeszcze jeden, kurwa. Kurwa, ładnie. sto dziesięć na dziesięć dla mnie oczywiście osobiście to jest dobry wynik. Poszło to dużo oporniej na, na starcie. Nie wiem, co się dzisiaj stało, jak mam być szczery. Duży przełom, jak dla mnie oczywiście. W porównaniu do płaskiej to mojego wyniku to nie jest dużo, ale jako że nie robiłem tego bardzo długo, to uważam, że to jest dobry wynik na dzisiaj. Także jestem zadowolony. Dobra. Tak wygląda baza tego treningu. Eee, przyznam, że się trochę śpieszę, także dzisiaj na tym kończę, eee, bo muszę lecieć z obowiązkami. Także dzięki oczywiście za kolejnego vloga. Eee, odnośnie planu, kolejnych rekordów, treningów będziecie wszystko na bieżąco widzieć. Ja tymczasem robię sobie parę rzeczy, jak wzmacnianie rotacji zewnętrznej, lekkie rozciąganie piersiowego, bo ostatnio przy martwym go trochę poczułem. Między innymi też dzisiaj też z tego powodu tak bardzo nie szalałem na tej klacie. Yy, I różnych pierdołkach, akcesoriach. Następnym razem, jak się będziemy widzieć na vlogu, no to oczywiście postaram się więcej rzeczy omówić. Pozdro.